Dzisiaj z Wojanem trafiliśmy do strasznego miejsca, z którego musieliśmy uciec. Ej, czy wy to słyszycie? Czy to Siren Head? A, jak on wyje! Uciekamy, Wojan! Aha, aha, nie zjadł Wojana, co jest? Dobrze, że tu jest otwarta wentylacja. Ha, o, s- Wojan, czy to, tw to, to twój toaleta?
Mordo, ja nie wiem, jak się tu dostałem, tu tak śmierdzi kupskiem.
Właśnie...
<laughs>
Eee, Wojan! Czy to z tej toalety? To nasz prysznic.
O, patrz, umyję się, prysznic, nasz prysznic.
Chodź. O, eee.
<laughs>
Ech. Dobra, chodźmy stąd.
Ej, co to latają? Szczury tutaj latają jakieś.
No, to są właśnie takie ochyctwa. Dobra, lecimy. Wojan, trzeba biec szybko, musimy uciec z więzienia, bo Siren Cop jest y, nowy.
Idę. Ua, ua.
Ha, ha, jak szybko!
Stary, noga mnie boli trochę i ogólnie śmierdzę.
Dobrze. Dawaj.
Trudno mi się biega.
O, dobra. Czekaj, ja muszę coś kupić. O, tak.
<laughs> Co kupujesz? A widzisz moją twarz?
Kupię flame.
Widzisz moją twarz? Ona mówi robuxy.
Widzę, właśnie jesteś bo zbyt bogaty, więc muszę cię spalić.
O nie!
Aaaa! Ja ucieknę pierwszy, przykro mi, Wojan.
Ty! Zdrajca! Dobra, ja się teraz zdenerwowałem.
Tylko jeden z nas ucieknie. Aaaa!
Nie! Dobra, teraz cię dogonię. O, patrz!
Oh no.
Przeżyłem, przeżyłem. Patrz jak lecę, patrz jak lecę.
E, e.
Ią. I co teraz?
Ią.
Ej, co to jest krzesło? Ej!
Aaaa! Widziałeś Samarę Marcin?
<laughs> Co? Nie, nie widziałem Samara Marcina.
A, to dobrze. Usiądź na tym, Wojan.
A czemu?
Usiądź na tym.
No właśnie próbuję. Próbuję, ale nie wychodzi. Ej, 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 to wcale nie jest śmieszne. To wcale nie jest śmieszne. Proszę.
Jakbyś zobaczył Samara Marcina, to byś się wystraszył, serio ci mówię.
Ja nie, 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 ja się nie boję takich rzeczy ani trochę.
A znasz Samara Marcina?
Ja zgłoszę <laughs> Samara Marcina.
A, za tobą, za tobą!
Nie wiem. A, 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 nie!
Aaaa!
Zeżarł mnie!
Aaaa! Nie, Wojan, nie!
Samara Marcin, co ty tutaj robisz?
Nie, Samara Marcin! Syrenowy...
Co jest grane?
Syrenowy Robert, chodź szybko.
Uciekam z- od Samara Monowanego Marcina, goni mnie!
Nie, to Syrenowy Robert. Tam była Samara Marcin. Szybko.
Robercik, zostaw mnie lepiej. Ty, on tutaj wchodzi, on potrafi chodzić tutaj po tym.
Robert. Ty! Szybko! Co ty?
Idziemy, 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 idziemy.
Człowieku! Dobra.
Czy on dalej nas goni? Nie. Dobra.
Nie wiem. O, szybko, człowieku! To się stworzyło!
A skąd wiesz, czy jestem człowiekiem? Może jestem Robuxami? Aaa, spaliłem się.
Biegniemy, Wojan! Nie gadaj! Trzeba dobiec, bo zabije nas Robert.
Ty mnie zabijesz, ty jesteś tutaj Samara Robertem.
Syrenowy Robert nas zabije. Nie! Jest!
Aaa!
O, ale trafiłem! Dobra, dobra.
To mi się nie podobało, to było um, słabiackie.
Szybciej, Witold, dawaj! Szybko, szybko.
Nie!
<laughs> Wojan, szybciej!
<laughs>
Tryharduj!
Nie! Oś, dobra.
Jest, jest!
Oś.
Pro! Dobra, dawaj góra.
Dobra, łatwo.
Szybko, szybko. O!
Ej, dobra, na górę, na górę, na górę.
Ej, ja tu lasery teraz.
Udało się, dobra.
Dobra.
Na górę, na górę, na górę.
Muszę poczekać.
Świetnie, udało się. Tak, tak, tak.
Dobra, dawaj wykąpiemy się. O.
I co? O, jak fajnie, ej, ej, ej. Ej, kupiłem sobie...
Dobra.
O, siema. Patrz, z kim biegam.
Wojan! Little Wojan! My little Wojan! O ja!
Ej, widziałem tutaj...
Nie podchodź do tego, nie podchodź do tego!
Co jest?
Little Wojan.
Patrz, omijam ich, omijam ich.
Dobra. Tylko...
Dobra, dobra, na spokojnie, musimy przejść.
Little Wojan.
My little Wojan.
My little pony.
A, no i złapał mnie, no nie wierzę, no.
<laughs>
Dobra, biegnę do ciebie, Wojan. Gdzie jesteś?
Dobra, dobra.
O, co to jest?
Ja biegnę po tym.
To nas zabije, człowieku.
Siema. Nie martw się, panuję nad sytuacją.
Dawaj, szybko, teraz trzeba przejść tu.
Brrr.
O nie, wiem co tu będzie, uważaj, uważaj, tu będzie Robert, tu będzie Robert.
Robercik, Robercik, ty mnie nie denerwuj, Robercik, ty mnie nie denerwuj.
Tu Robert! Robert! Robert mnie goni!
Robercik mnie też goni, do wentów, nie!
Tędy, Wojan, nie!
Złapał mnie Robert.
Góra, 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 góra! Jest! Udało mi się, Woj...
Mnie Robercik złapał.
Straszny Wojtek, chodź tu. Nie, Baby Wojtek został sam. Baby Wojanek. Chodź, Baby Wojanek, adoptuję cię.
Robercik, gdzie jesteś? A, Przeszedłem i jestem koksem.
Przyszedłeś?
O Jezu, co tu leżą jakieś te...
Chodź. No, lecę.
Fairout, jak przejdziesz to pierwszy, to kupuję ci um, najdroższą rzecz w sklepie Roblox.
Hop. Hop. No. Dobra, dobra.
Za dwadzieścia milionów Robuxów.
Lecę, lecę. Łe.
Dominusa ci kupię, czapkę Dominusa.
Góra. Serio? Dobra, ty masz tyle Robuxów przecież.
<laughs>
Szybko, przed Wojanem!
Ej, jakim cudem już tutaj jesteś?
Aaaa!
Szybko, szybko.
Aaaa!
Co jest grane?
E, Pickaxe, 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 szybko. E, tutaj to są te potwory.
Yy, kilof, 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 kilof.
Mam, mam pickaxe! Nie, nie mam. Mam? Dobra, tu.
Kliknąć. Kliknąłem i nic nie ma.
Przebijam, przebijam, przebijam. Speedrun, speedrun. O nie! Nie!
Przed siebie.
Aaaa!
A!
Aaaa!
Nie!
Nie, co ja mam teraz zrobić? Giń! Giń! Dobra, resetnę się. O, <laughs> hop, hop.
Patrz na to.
Ja muszę się wydostać jak najszybciej.
Nie. Nie.
Two player, dawaj, dawaj.
Nie! Kliknąłem.
Nie, znowu ten mały k- Aaaa!
Jakim cudem? <laughs>
Musisz kopać, kop się przed siebie.
No. Ej, przekopałem dosłownie wszystko, całe.
Musisz kopać.
O, siema, widzę cię.
Gdzie, gdzie? O!
Siema.
O, o.
Tutaj, ho, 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 ho.
Jest! Wojan, uratowałeś mi życie, dziękuję.
<laughs> Spoko, mordo.
Dziękuję za ratunek życia. Uciekaj! On tu jest!
To on znowu będzie nas gonił. Nie, no bez jaj.
Bez jaj, bez jaj, dobra.
No nie, tylko nie ja.
Bez jaj.
<laughs> Jak on jest szybszy od nas.
Dobra, jeszcze raz. Szybko, patrz, przez ten stół. Hop! I uwaga. Hop! Patrz, robić go tu, patrz, patrz, patrz.
Dobra, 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 ale zrobiłem hopkę. Ty, on mnie goni.
On musi skakać przez te stoły i on jest spowolniony przez te stoły. Dobra, czyli muszę teraz tutaj biec, okej.
Ta, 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 ta. Dostałem. Udało mi się.
Nie! Is jump! Hello, hello.
Nie, elo.
Dobra, jesteśmy w pokoju dla psy psychiatryków.
Nie.
Teraz musisz zgadnąć, gdzie jest klucz, bo ja jestem y, chory. Jestem chory psychicznie. <laughs> Jak?
Znalazłem.
No, miałeś chwilę szukać. Dobra, szybko.
<laughs> El. Ej!
No nie!
<laughs> Au!
Eee, <laughs> lubię palić ludzi.
A! <laughs> Ty zdrajco!
What? O, żeż ty gdzie ja jestem?
Teraz mały Tojtek się zdenerwował.
O, żeż ty gdzie jestem?
Gdzie ty?
Musisz kliknąć dobry przycisk.
Też chodzę za tobą.
Jest sto przycisków, jeden cię uwalnia. Dobra.
Mm.
Tu?
Mm.
A, Samara Marcin! Nie boisz się w ogóle?
Nie, Samara Marian.
O, dobra, nie wiem. Kolejny? Aha, no nie!
A!
A nie, ja otworzyłem już te drzwi! Serio? Czy możemy iść dalej?
Tak?
Wojan, to, to jest ten przycisk.
Jak ty klikasz te przyciski? Ja nie widzę.
To jest ten przycisk. Nie, to nie ten.
Samara Marcin.
Tak, to ten, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, ta, ta, ta.
Chodź szybko, żeby Samara Marcin nas nie dopadła. Dobra.
Siema.
Tutaj.
Robercik, where are you?
<laughs> Gdzie my jesteśmy? O, to jest keycard i teraz patrz, bierzesz tą kartę i idziemy dalej, możemy iść.
Ej.
Nie, nie, słyszysz jego kroki?
Nie mam wyłączone kroki.
Biegnie tu!
A, a!
Biegnie!
Marcinie! Nie denerwuj się, Marcinie!
Aaaa, szybko.
Ej, faktycznie on biegnie tak samo szybko jak ja.
Jestem! Dobra, udało się. A! Jezus, się bałem, co nie.
Uuu, <laughs> siupa!
Trafiliśmy do, do miejsca, gdzie... Yy, nie wiem, nieważne.
Moja wanna. <laughs> Uh, ale super.
Wanna Shreka.
Iś, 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 iś.
Hep. O ty, jaki pro, jaki pro! O, udało się.
<laughs> O nie.
Dobra, teraz uważaj, Woj Wojtan. Uważaj.
Ja myślę, że tutaj gdzieś może być Marcinek.
Samara Marcin, tak, to jest to. Trzeba na stołkach skakać. Okej.
Marcinie?
Uważaj.
Gdzie jesteś? A, to jest Samara!
Aha, Samara Marcin! Samara Marcin!
Co?
Zjadła mi głowę! Nie!
To jest ona.
Masakra.
Dobra.
Masakra Marcin.
O.
Okej. Dobra, teraz trzeba tutaj.
Marcin. Nie, no znowu!
Masakra Marcin.
Pojawiła się znikąd za moimi plecami.
Masakra Marcin. Masakra Marcin. Dobra, biegnę. Nie! Nie! Jest! Nie!
Dobra.
Dobra. Dobra, udało mi się. Wojtan. Wojan, yy, dobra. A, dobra, przypomniałem sobie, co to jest.
Nie! <laughs> Byłem milimetr, milimetr od drzwi byłem.
Zginąłeś?
Tylko wpadłem w to.
Jezu, <laughs> jak ja mam to wyłączyć?
Nie lubię.
Dobra, tutaj trzeba przebiec tędy.
Biegnę. <laughs>
Okej, ja mogę już wyjść. Nie wiem, coś się zbagowało. Dobra, to Wojan, ja już lecę na re, na re, na re.
Jakim cudem?
Spadam, papa. Pa. Nie, ale w sumie ze mną chodź, chodź ze mną.
Nie rób mi tego.
Nie mogę cię zostawić. No co ty?
Dobra, biegnę.
<laughs> Czemu ty giniesz?
<laughs> Nie wiem.
Chodź. Chodź, chodź.
Ej, tutaj jest przyrodnik mnie goni.
No nie no. Dobra, Wojan, to już ostatnia prosta. Wychodzimy z więzienia.
Dobra, dobra.
Tak, uciekamy.
Było pięknie.
Samara Marcin, Patrykos, Patrykos, Mekos.
Było pięknie.
To wszystko, naprawdę.
Nara.
To wszystko się skończyło. Wyjeżdżamy metrem.
Czy... B, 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 boję się ciebie z tą bronią. Nic nie robić, proszę cię.
Strzelić?
Nie.
Ja, ale to jest pięknie, naprawdę. Zobacz, tam jest obbi nasze.
<gasps> A, Baby Wojan skoczy.
Cóż. Dobra, nie! Wojan, to jest spadek! Nie!
O! To jest pułapka! Bezczelne typy oskarżyły nas.
Aaaa! O! O tak, dobra, udało nam się przejść do obbi dwuosobowo, także co, będziemy kończyć ten odcinek. Ja dziękuję wam za oglądanie.
A, a, a.
Siema wszystkim, no i papa. Pa.